Wyobraź sobie, że znowu siedzisz z telefonem w ręku. Ekran lekko przygaszony, palec automatycznie przesuwa w dół, odświeżasz rozmowę, choć dobrze wiesz, że nic się nie pojawiło. Ostatnia wiadomość od niego sprzed kilku dni, może tygodni. On był online. Widziałaś to przed chwilą, może nawet dodał coś na story, odpisał komuś innemu, polubił zdjęcie, ale do ciebie nie napisał nic. I wtedy w twojej głowie zaczyna się ten sam film. Co zrobiłam źle? Czy napisałam coś nie tak? Może za dużo, może za mało. Może on już ma kogoś innego. Może przestałam być ciekawa. Twoje serce cichutko pyta, czy ja naprawdę nic dla ciebie nie znaczę? Moja droga, zatrzymaj się na sekundę, bo to nagranie nie będzie o tym, jak zmusić go, żeby napisał. Nie będę uczyć cię gierek, trików i sztuczek na WhatsAppie. Nie będę ci mówił, o której godzinie najlepiej wrzucić story, żeby go zahaczyć. To będzie o czymś dużo ważniejszym. O jednym zdaniu, po którym zobaczysz prawdę o was. Nie o nim. O was. Jest jedno zdanie, które, jeśli wypowiesz je z poziomu szacunku do siebie, nie kontrolowania jego, pokaże ci, czy w ogóle istnieje my, czy od początku była tylko twoja nadzieja. I to zdanie albo uratuje tę relację, albo uratuje ciebie przed iluzją relacji. Powiem ci je dopiero wtedy, kiedy będziesz gotowa je udźwignąć, bo to nie jest zdanie na jego ego, to jest zdanie na twoją duszę. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, zrozumiesz nie tylko, dlaczego on przestał pisać, ale przede wszystkim, dlaczego jego cisza tak bardzo w tobie boli i jak od dziś możesz inaczej reagować z godnością, klarownością i spokojem. A zanim pójdziemy dalej, jeśli już teraz czujesz, że ten temat dotyka czegoś bardzo prawdziwego w twoim życiu, zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film choć jednej kobiecie, która ciągle czeka na czyjąś wiadomość, a w komentarzu napisz: wybieram prawdę. To będzie twoje pierwsze małe, symboliczne tak dla siebie i dla życia, w którym nie prosisz już o kruchy uwagi. Dobra, moja droga, weź oddech. Ten film nie jest o nim. Ten film jest o tobie. I o tym, co jego cisza naprawdę mówi o was. Moja droga, cisza mężczyzny to nie tylko brak wiadomości. To lustro. Lustro tego, jak zbudowało się wasze my. Kiedy on przestaje pisać, twoja głowa zwykle idzie jedną z trzech dróg. Pierwsza. On przestał pisać, bo pewnie zrobiłam coś źle. Za dużo napisałam. Za bardzo naciskałam. Może nie powinnam była mówić o swoich uczuciach. Druga. On przestał pisać, bo jest dupkiem. Niedojrzały, egoista, bawi się mną. Kropka. Trzecia. On przestał pisać, bo nigdy mu tak naprawdę nie zależało, wszystko było kłamstwem.
Zauważ, że każda z tych historii kręci się wokół niego. W każdej z nich to on jest centrum twojego wszechświata, jego intencje, jego emocje, jego charakter. A prawdziwe pytanie, które zwykle nie pada, brzmi, co to mówi o tym, jak ja wchodzę w relację? Co to mówi o tym, na co się zgadzałam od początku? Co to mówi o tym, jak wygląda nasze my, skoro milczenie jednej strony rozwala mnie od środka? Jung mówił, że relacja to spotkanie dwóch nieświadomości, nie tylko dwóch osób. Nas przyciąga do siebie coś więcej niż słowa i gesty, przyciągają się nasze rany, nasze braki, nasze niespełnione potrzeby, nasze lęki przed odrzuceniem. Cisza jest często głosem tej nieświadomości. Obnaża to, czego nie chcieliście nazwać. Jeżeli od początku budowałaś my na okruchach, kilku wiadomościach dziennie, jego nastroju, jego dostępności, jego humorze, to w momencie, gdy on znika, twoje my rozsypuje się jak domek z kart. I wtedy wydaje ci się, że to on cię niszczy. Ale tak naprawdę niszczy cię iluzja o was, którą nosiłaś w sercu. Iluzja, że jeśli będziesz wystarczająco wyrozumiała, cierpliwa, nie za wymagająca, to on w końcu zrozumie, jaką ma skarb. Iluzja, że wszystko jest okej, byle tylko nie powiedzieć na głos, czego potrzebujesz. Twoje ciało zna prawdę dużo wcześniej niż twoja głowa. Kiedy on przestaje pisać, ciało napina się, żołądek się zaciska, sen znika, myśli krążą jak w transie. To nie on mówi prawdę o was. To twoje ciało mówi prawdę o was. Mówi, tu nie ma bezpieczeństwa. Tu nie ma jasności. Tu nie ma stałej obecności. Tu jest huśtawka. I dopóki będziesz patrzeć tylko na niego, nie zobaczysz tego. Co najważniejsze, że ta relacja od początku była zbudowana na czymś, co w każdej chwili mogło się rozpaść. Nie po to, żebyś się obwiniała. Po to, żebyś przestała się okłamywać. Zatrzymajmy się teraz na tym, co dzieje się w tobie, kiedy widzisz jego status online, a wiadomość od niego się nie pojawia. Jest środek dnia, sięgasz po telefon tylko na chwilę, wchodzisz w czat, patrzysz, ostatnia twoja wiadomość, dwie niebieskie fajeczki, czyli przeczytał, nad jego imieniem maleńkie aktywny teraz albo widziano przed chwilą. W tym samym momencie twój mózg uruchamia mechanizm dopaminy oczekiwania. To ta sama chemia, która działa, kiedy czekasz na wynik, na nagrodę, na wygraną. Twój system nerwowy nastawia się na zaraz coś dostanę, zaraz się dowiem, zaraz będzie odpowiedź. Problem w tym, że ta odpowiedź nie przychodzi. Dopamina nie dostaje domknięcia. I wtedy włącza się coś dużo mocniejszego, lęk przed odrzuceniem. Psychika nienawidzi pustki, nienawidzi niedopowiedzeń, więc kiedy on milczy, ona musi czymś tę dziurę wypełnić. Zaczyna pisać scenariusze. Pewnie już pisze do kogoś innego. Na pewno przestałam być dla niego ważna. Na pewno powiedziałam coś głupiego. Może jestem za dużo. Może jestem za mało.
Kawałek po kawałku tworzysz w głowie film, w którym zawsze jesteś tą gorszą, tą mniej wybraną, tą, którą można odłożyć na później. Dlatego często wolisz usłyszeć „nie chcę związku”, niż siedzieć w ciszy. Bo „nie chcę związku” boli, ale przynajmniej jest jakieś słowo, jest koniec zdania, jest kropka. Cisza jest jak niewidoczna rana, którą zadajesz sobie sama w głowie. Psychologowie mówią o dziurze interpretacyjnej, kiedy nie masz informacji. Twój mózg ma tendencję do tworzenia najgorszych możliwych wyjaśnień, żeby przygotować cię na ból i rozczarowanie. Twój system nerwowy, zamiast wejść w tryb spokoju, wchodzi w tryb alarmu. Serce bije szybciej, napięcie rośnie, sen ucieka. I nie dlatego, że on nie napisał, ale dlatego, co ty zaczynasz o sobie myśleć. Moja droga, powiem ci wprost, to, że ktoś nie odpisuje, nie oznacza automatycznie, że jesteś niekochana, nieatrakcyjna, niewystarczająca. Ale jeśli w środku masz ranę, która od lat powtarza jedno zdanie, a nie jestem dość dobra, to każda taka sytuacja będzie ją rozdrapywać. Kiedy to rozumiesz, przestajesz pytać, dlaczego on, a zaczynasz pytać, dlaczego moje ciało tak reaguje? Dlaczego ta cisza we mnie tak krzyczy? Pomyśl teraz o ostatniej sytuacji, w której czekałaś na wiadomość. Co bolało bardziej? To, że on nie pisał, czy to, co sama zaczęłaś o sobie myśleć? Czy to była wyłącznie jego cisza, czy może echo wszystkich sytuacji, w których już wcześniej czułaś się pominięta, niezauważona, niewybrana? To jest ważne, bo gdy zobaczysz, że ból, który czujesz, jest większy niż ta jedna relacja, przestaniesz widzieć w nim całe swoje życie. To dopiero pierwszy krok do wolności. Twoja reakcja na jego milczenie nie jest przypadkowa. To nie jest tylko taki mam charakter, jestem wrażliwa. To jest wynik całej historii, jaką macie, oraz historii, którą nosisz w sobie od lat. Kiedy on przestaje pisać, możesz zauważyć u siebie trzy typowe sposoby działania. Pierwszy to walka. To wtedy, kiedy zaczynasz pisać więcej. Wyjaśniasz, tłumaczysz, przepraszasz za rzeczy, których nie zrobiłaś, wysyłasz hej, wszystko okej. Czy coś się stało? Odezwij się chociaż na chwilę, byle tylko utrzymać kontakt przy życiu. Twoja logika mówi, jeśli pokażę, że mi zależy, to on zrozumie. W głębi duszy jednak często czujesz się, jakbyś waliła w zamknięte drzwi. Drugi sposób to freeze, zamrożenie. Niby nic nie piszesz, telefon leży, ale w środku jesteś cała napięta. Czekasz, sprawdzasz, analizujesz każde online, każde story, każdą zmianę w jego zachowaniu. Na zewnątrz udajesz, że wszystko jest w porządku, ale twoje myśli krążą wokół jednego: dlaczego milczy?
Trzeci sposób to ucieczka. Udajesz, że nic się nie stało, wrzucasz story, flirtujesz z innymi, próbujesz pokazać światu, że masz swoje życie, ale tak naprawdę robisz to, by on zobaczył, by coś w nim poruszyć, by sprowokować jakąkolwiek reakcję. I teraz klucz. Każdy z tych sposobów mówi więcej o nas niż o nim. Jeśli wchodzisz w walkę, twoje my najczęściej oznacza ja, która ratuje, i on, który znika. Zamiast dwóch dorosłych osób, które razem dźwigają relacje, jest ktoś, kto rozpaczliwie podtrzymuje kontakt i ktoś, kto decyduje, czy relacja oddycha, czy nie. Jeśli zamierasz, wasze my jest oparte na lęku i domysłach, nie na dialogu. Brak tu bezpiecznej przestrzeni, w której można po prostu napisać: hej, czuję się ostatnio od ciebie daleko, co się dzieje? Zamiast tego jest napięcie, zgadywanie, interpretowanie, milczące obrażanie się. Jeśli uciekasz w pokazywanie mu, co traci, wasze my jest zbudowane na grze: zobacz, jak bardzo mogę bez ciebie. Ale pod spodem wciąż jest: błagam, zauważ mnie. Kropka. Jung mówił, że to, co najbardziej nas boli w drugim człowieku, często dotyka miejsca, którego nie chcemy zobaczyć w sobie. Cisza uderza dokładnie w ten punkt, w którym boisz się, że nie jesteś wystarczająca. Twoja reakcja na jego ciszę to lustro waszego my. Czy w waszej relacji jest przestrzeń na szczerość, na powiedzenie potrzebuję więcej jasności, czy jest tylko miejsce na nadzieję, że on się domyśli? Czy jest miejsce na dwie osoby, które mogą nazwać swoje lęki, czy tylko na jedną, która ciągle rezygnuje z siebie, żeby go nie stracić? Kiedy zaczniesz patrzeć na swoją reakcję w ten sposób, przestaniesz mówić, taka już jestem, a zaczniesz widzieć, że to konkretny wzorzec, którego się nauczyłaś często dużo wcześniej niż poznałaś jego. A skoro się nauczyłaś, możesz się też oduczyć. Teraz, moja droga, dochodzimy do najważniejszego momentu. Chcesz usłyszeć to jedno zdanie. Czuję to. Ale zanim je powiem, musimy bardzo jasno ustawić intencje. Bo to zdanie może być dla ciebie bramą do wolności, albo kolejnym narzędziem do manipulacji, jeśli ugo po to, żeby coś z niego wycisnąć. Jeśli chcesz tego zdania tylko po to, żeby on wreszcie coś napisał, żeby wreszcie się odezwał, żebyś poczuła ulgę, ten materiał ci nie pomoże. Jeśli chcesz go użyć jako testu, czy on cię wybierze, czy nagle się ogarnie, też nie tędy droga. Ale jeśli chcesz tego zdania, żeby zobaczyć prawdę o was, wtedy ono cię uwolni. Bo to zdanie nie jest zaklęciem, które zmienia mężczyznę. To zdanie jest latarką, która oświetla rzeczywistość. Żądaj sobie teraz trzy bardzo szczere pytania. Pierwsze. Czy jestem gotowa przyjąć każdą odpowiedź, także brak odpowiedzi? Czy jestem gotowa na to, że po tym zdaniu będzie cisza? Że nic się z jego strony nie zmieni, że może się obrazi, odsunie, zniknie całkowicie. Drugie. Czy jestem gotowa zobaczyć, że może nie ma już nas, tylko jest ja, która się łudzę?
Że może ta relacja istniała głównie w mojej głowie, w moich planach, w moich marzeniach o tym, kim on mógłby być, a nie kim jest naprawdę. Trzecie. Czy jestem gotowa przestać siebie przepraszać za to, że pragnę jasności? Za to, że chcę wiedzieć, na czym stoję, że chcę relacji, w której jestem widziana, słyszana i ważna, a nie tylko opcją. To zdanie jest jak zapalenie światła w pokoju, w którym od dawna stoisz po ciemku. Światło nie tworzy bałaganu. Ono tylko pokazuje, co już tam jest. Może zobaczysz porządek, w którym macie bazę do budowania. Może zobaczysz chaos, pudełka po emocjach, które nigdy nie zostały rozpakowane. Może zobaczysz pusty pokój. I to będzie bolało. Ale przynajmniej przestaniesz udawać, że to piękny salon. To będzie zdanie, które możesz wysłać w wiadomości, powiedzieć w rozmowie twarzą w twarz, albo jeśli relacja już się urwała, wypowiedzieć je tylko w sercu i zapisać w dzienniku. Jego moc polega na tym, że po nim już nie będziesz mogła udawać, że nie widzisz prawdy. I dlatego za chwilę je usłyszysz. Ale chcę, żebyś wiedziała jedno. Niezależnie od tego, co on zrobi po tym zdaniu, ty będziesz miała w rękach narzędzie do budowania innego życia. Weź teraz spokojny oddech. Wdech nosem, wydech ustami. Za chwilę powiem ci to zdanie. I chcę, żebyś usłyszała je nie tylko uszami. Chcę, żebyś poczuła je całym ciałem. Moja droga, to jest moment. Posłuchaj uważnie. Możesz zamknąć oczy, jeśli chcesz. Zdanie, które odsłania prawdę o was, brzmi tak. Potrzebuję relacji, w której jestem widziana, słyszana i ważna. Jeśli nie możemy oboje tego tworzyć, pozwalam nam obojgu iść dalej w prawdzie. To zdanie jest o was, a nie o nim, bo nie oskarża, nie atakuje, nie rozlicza. Ono po prostu kładzie na stół fakt. Ja potrzebuję takiej jakości relacji. Czy my jesteśmy w stanie to unieść? Ono nie mówi, ty jesteś zły, ty jesteś niedojrzały, ty mi coś zrobiłeś. Ono mówi, ja wiem, czego chcę i nie będę już udawać, że mniej mi wystarczy. Możesz dopasować to zdanie do siebie, tak jak będziesz czuła. Możesz powiedzieć, chcę jasnej relacji, w której jestem obecna, a nie tylko od czasu do czasu. Jeśli nie czujesz tego tak samo, proszę, powiedz mi wprost, żebym mogła iść dalej. Możesz użyć też wersji szukam relacji, w której jest dialog, a nie domyślanie się. Jeśli nie jesteś gotowy na taką bliskość, przyjmuję to i wybieram siebie. Kropka. Niezależnie od wersji, struktura jest ta sama. Najpierw wypowiadasz swoją wartość. Potrzebuję relacji, w której jestem widziana, słyszana i ważna. Deklarujesz, że nie jesteś dodatkiem, nie jesteś przerwą w jego nudzie, nie jesteś terapią gratis, nie jesteś opcją. Jesteś człowiekiem z sercem, które zasługuje na obecność, a nie na domysły. Potem stawiasz granice. Jeśli nie możemy oboje tego tworzyć, zauważ, nie mówisz, jeśli ty tego nie możesz. Mówisz my.
Relacja to zawsze dwie osoby. Ty możesz chcieć, możesz inwestować, możesz próbować, ale jeśli druga strona nie dźwiga swojej części, my nie istnieje. I na końcu jest twoja dojrzałość. Pozwalam nam obojgu iść dalej w prawdzie. To najtrudniejsze zdanie, bo ono nie niesie w sobie zemsty. Nie ma w nim zobaczysz, jeszcze pożałujesz. Jest w nim nie będę trzymać cię na siłę w czymś, czego nie chcesz. I nie będę trzymać siebie w czymś, co mnie niszczy. To zdanie nie jest prośbą. Błagam, wybierz mnie, kropka. To jest deklaracja. Ja już wybrałam siebie. Teraz zobaczymy, czy my naprawdę istnieje. Możesz powtórzyć to zdanie na głos. Nawet teraz, w myślach. Potrzebuję relacji, w której jestem widziana, słyszana i ważna. Jeśli nie możemy oboje tego tworzyć, pozwalam nam obojgu iść dalej w prawdzie. Kiedy je wypowiadasz, dzieje się coś bardzo ważnego. Twój układ nerwowy słyszy, że przestajesz walczyć o kruszynę uwagi, że nie będziesz już siebie zdradzać, byle tylko dostać wiadomość. To zdanie nie ma go złapać. Ma ciebie uwolnić. Teraz pewnie myślisz, dobrze, powiem to zdanie. I co dalej? Dlatego chcę, żebyś miała mapę. Cokolwiek się stanie po tym zdaniu, nie jesteś już w chaosie. Masz trzy główne scenariusze i każdy z nich coś mówi o was. Pierwszy scenariusz. On znika, milczy dalej, bagatelizuje. Może w ogóle nie odpowie. Może odczyta i zostawi bez słowa. Może napisze jedno suche ok, jak chcesz, rób, co uważasz. Może obróci wszystko przeciwko tobie. Znowu dramatyzujesz, przesadzasz, po co ta filozofia? Co to mówi o was? Że my w tej relacji tak naprawdę nie istniało. Było ja, która daje i on, który bierze. Ja, która szukam jasności i on, który boi się konfrontacji albo nie ma na to przestrzeni. To najboleśniejszy scenariusz, ale też najbardziej oczyszczający, bo pokazuje, że całe my było w twojej głowie. I teraz wreszcie możesz przestać trzymać się za dwie osoby. Drugi scenariusz. On reaguje lękiem, obroną, chaosem. Może napisać długi wywód, tłumaczyć się, szukać wymówek, wplatając w to trochę czułości, trochę złości. Może zrzucać winę na ciebie. To przez twoje oczekiwania. Ja nic nie obiecywałem, czuję presję. Może jednocześnie zbliżać się i odsuwać, raz pisze ciepło, raz zimno. Co to mówi o was? My jest pęknięte, ale jest tam jakaś emocja. Jest lęk, niedojrzałość, brak umiejętności rozmowy, ale nie jesteś dla niego obojętna. To scenariusz przełomowy.
Bo jeśli ty utrzymasz swoje zdanie, bez krzyku, bez błagania, bez wycofania się, bo on się zdenerwował, zobaczysz, czy on dorośnie do relacji, czy dorośnie tylko do kolejnej wymówki. Tu bardzo łatwo wrócić do starych schematów, więc kluczowe będzie, żebyś pamiętała, masz prawo chcieć jasności. Trzeci scenariusz. On odpowiada jasno, dojrzale. Może napisać: masz rację, unikam rozmowy, boję się konfrontacji, ale chcę to wyjaśnić. Może przyznać: nie jestem gotów na relację taką, jak opisujesz, ale bardzo cię szanuję i nie chcę cię wprowadzać w błąd. Może powiedzieć: chcę spróbować budować to tak, jak mówisz. To dla mnie nowe, ale mi zależy. Co to mówi o was? My naprawdę istnieje. Są dwie osoby, które potrafią nazwać prawdę, nawet jeśli jest niewygodna. To nie jest bajkowy happy end, to raczej początek prawdziwej relacji, bo my zaczyna się tam, gdzie kończy się udawanie. Zauważ, że w żadnym z tych scenariuszy nie przegrywasz. W pierwszym zyskujesz wolność od kogoś, kto nie jest gotowy cię widzieć. W drugim szansę na bardzo szczerą rozmowę i decyzję, czy chcesz dalej w to inwestować. W trzecim fundament pod coś, co można budować. W każdym z nich zyskujesz prawdę. A prawda to jedyne, na czym da się zbudować miłość. I jeszcze jedna ważna rzecz. Niezależnie od tego, jak on zareaguje, twoje zdanie pozostaje ważne. Jego odpowiedź nie odbiera mu mocy. To nie jest test, który zalicza albo oblewa tylko on. To jest przede wszystkim moment, w którym ty zdajesz egzamin z bycia po swojej stronie. Na koniec chcę, żebyś spojrzała na ten film z szerszej perspektywy. To nagranie od początku nie było o nim. Nie było o tym, jak odzyskać jego wiadomości, jak sprawić, żeby znów pisał, jak rozgryźć jego online. To nagranie było o tobie i o was. O twojej gotowości, żeby stanąć po swojej stronie. Możesz nigdy nie wysłać tego zdania żadnemu mężczyźnie. Możesz napisać je w swoim dzienniku, możesz powiedzieć je patrząc sobie w oczy w lustrze, możesz wyszeptać je w modlitwie, medytacji, przed snem. Najważniejsze jest to, żebyś ty usłyszała je od siebie. Potrzebuję relacji, w której jestem widziana, słyszana i ważna. Jeśli nie możemy oboje tego tworzyć, pozwalam nam obojgu iść dalej w prawdzie. Kiedy wybierasz prawdę, nawet jeśli najpierw boli, otwierasz drzwi do relacji, w której nie będziesz musiała błagać o wiadomość. Bo tam, gdzie jest prawdziwe my, nie trzeba się domyślać. Tam się rozmawia. Tam są dni lepsze i gorsze, ale jest jasne, że jesteście dla siebie ważni. Wszechświat nie zabiera ci kogoś, kto jest w stanie kochać cię naprawdę. On zabiera iluzję. Zabiera ludzi, którzy kochają tylko wygodę, tylko swoje ego, tylko emocjonalny haj, a nie ciebie jako człowieka. I daje ci szansę, żebyś najpierw stanęła po swojej stronie, a potem spotkała kogoś, kto stanie obok. Zapamiętaj jedno zdanie. Kiedy wybieram prawdę, nigdy nie przegrywam.
Możesz stracić iluzję, możesz stracić kogoś, kogo sobie wymyśliłaś w głowie, ale zyskujesz siebie. A kobieta, która odzyskała siebie, przestaje godzić się na pół relacje, pół słowa, pół obecność. Jeśli czujesz, że ten film dotknął czegoś ważnego w twoim sercu, napisz w komentarzu: wybieram prawdę. Nie dla algorytmu, nie dla statystyk. Dla siebie. Żebyś sama zobaczyła czarno na białym. To jest dzień, w którym przestaję czekać na czyjeś odpiszę jutro i zaczynam budować życie, w którym ja jestem obecna w pełni. A jeśli znasz kobietę, która zasługuje na to, by to usłyszeć, wyślij jej ten film. Może właśnie siedzi z telefonem w ręku i myśli, że to ona jest problemem, bo ktoś przestał pisać. Niech usłyszy, że jej wartość nie kończy się na czyimś online. A ty, moja droga, jeśli chcesz więcej takich rozmów o prawdzie, o relacjach, o twojej mocy, zostań tutaj ze mną. Zasubskrybuj i wracaj, kiedy tylko będziesz potrzebowała przypomnienia, że nie jesteś dodatkiem, tylko całą historią. Prawda o was zaczyna się od prawdy o tobie. I dziś zrobiłaś pierwszy krok.